Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity.
Siemaneczko, nadszedł czas wyrównania rachunków, ponieważ już w ten weekend rozpocznie się pierwsza runda rewanżów w fazie zasadniczej. Jest co prawda sporo przypadków, że kwestia bonusu jest praktycznie rozstrzygnięta, ale i nie brakuje takich zestawień, że ta kwestia jest sprawą otwartą. Dodatkowy smaczek daje fakt, że liga jest niesamowicie wyrównana i każdy punkt jest bardzo cenny. Kolejka rozpocznie się w sobotę, lecz mecz ROW Rybnik PSZ Poznań został przełożony na inny termin. I co ciekawe, nie przez pogodę. Natomiast w Krośnie nie ma przeciwwskazań, żeby Wilki na ulicy Legionów podjęły Wybrzeże Gdańsk. Pierwszy mecz 43-47 dla Krosna. Po ostatnim kiepskim dla siebie czasie Wilcza Wataha chce wrócić na zwycięską ścieżkę, a składa się ku temu idealna okazja, gdyż oponenci z Gdańska są czerwoną latarnią ligi z raptem jednym punktem. Pierwszą okazję do zaprezentowania się przed swoją publicznością będzie miał Bierre, który w swoim debiucie wywiązał się ze swojego zadania. Na pewno sporo do udowodnienia ma Milik, którego forma w ostatnim czasie nieco spadła. I przede wszystkim Krakowiak, nie mogący odnaleźć się w tym sezonie. Co do Wybrzeża, to ciężko wskazać jakikolwiek atut, który pomógłby w odniesieniu premierowego zwycięstwa. Powiewem świeżości jest angaż Gały, ale sami wiemy, jak wyglądają biegi z jego udziałem. Liderom zaś brakuje szybkości, żeby rywalizować ze swoimi vis-a-vis. Również formacja juniorska wygląda blado na tle rywali. Trener Jóźwiak ma naprawdę ciężki orzech do zgryzienia. Typy na to spotkanie. Krzysztof Dziamski, tak jak Rafał, 50-40, podobnie zresztą Mateusz, Piotrek 49-41, Wojtek 5238 z Jokerem i ja dałem 51-39. Wszyscy pojechaliśmy w stronę Krosna. Kolejne dwa spotkania będą rozegrane w niedzielne popołudnie na stadionach w Ostrowie Wielkopolskim oraz Łodzi. Zaczniemy od meczu na Motoarenie, gdzie Orzeł podejmować będzie Stal Rzeszów. Pierwszy mecz 54-36 dla Stali. W pierwszym pojedynku Żurawie bezlitośnie zlały u siebie Orły, więc kwestia bonusu jest raczej rozstrzygnięta. Ale do rozdania są również dwa punkty, które zarówno jednym jak i drugim przydałyby się jak talala. Ostatni czas dla podopiecznych trenera Jądera jest bardzo dobry. Swój regularny poziom trzyma Bertson, Gapiński odnalazł to, czego szukał od początku, A i u Bartkowiaka zaczęło wszystko świetnie działać. Oczywiście i Żurawie mają też swoje atuty. Wiadomo, jak warunki nie będą wymagające, to numerem 1 powinien być Pedersen. Swoje oczka dorzuci również Nowak, który zna świetnie łódzki owal. No i rewelacja ubiegłego meczu Knudsen. Jestem ciekaw, co on nam tym razem zaserwuje. A i zapomniałbym o Rafalskim, punktującym regularnie w biegach z seniorami. Ktoś musi też łatać dziury po pieszczku. Summa summarum większe szanse daje będącym ostatnio na fali Orłom. I szybciutko typy na to spotkanie. Krzysztof, Rafał i Piotrek 47-43, Mateusz 46-44, Wojtek 44-46 i to jest jedyny typ na Rzeszów i ja dałem 48-42 dla Łodzi. Drugim spotkaniem będzie arcyciekawe spotkanie w Ostrowie między Ostrowią a Polonią Bydgoszcz. Pierwszy mecz 51-38 dla Gryfów. Tydzień temu podopieczni trenera Bajerskiego wlecieli na pierwsze miejsce tabeli, gromiąc u siebie Rybnik. Żeby utrzymać się na piedestale, trzeba powalczyć o coś więcej niż bonus. Jeśli jest wszystko ok z Huckenbeckiem, to on wraz z Buczkiem będą stanowić główną siłę rażenia bydgoszczan. Dodatkowo niezwykle równą i dobrą formę prezentuje Szczepaniak. W sumie to każdego z seniorów stać na dwucyfrówkę. A jeszcze ci juniorzy. Takiego bogactwa nie ma trener Staszewski, gdyż Jasiński jest na tą chwilę kulą u nogi, a z juniorów to może liczyć tylko na Sebastiana Szostaka. Ale są i plusy, jak wspomniany Szostak, Czugunow czujący się na ostrowskim owalu jak ryba w wodzie, czy Jakobsen, którego forma zwyżkuje. Wiadomą rzeczą jest również to, że Holder nie schodzi poniżej pewnego pułapu punktów. Ostatnim słowem szykuje się kolejne świetne widowisko. Minimalnym faworytem wydają się być goście, aczkolwiek nie będzie dla mnie wielką sensacją, jak gospodarze zdobędą pełną pulę. Będzie się działo. Typy. Krzysiu Dziamski 4941 z Jokerem, Rafał 4743 podobnie jak Piotrek, Mateusz 4446 dla Polonii Bydgoszcz, Wojtek 4842 dla Ostrowi, ja dałem 4347 dla Polonii Bydgoszcz. I w ten sposób dojechaliśmy do końca. Mam nadzieję, że kolejny odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście możecie zostawić tą łapeczkę w górę, subik też mile widziany. Tak więc życzę Wam żużlowych emocji na pełnym gazie.